Smartfony Huawei już od trzech lat działają na autorskich usługach chińskiego producenta. Ale jak właściwie wygląda korzystanie z tych urządzeń w praktyce? Często zadajecie nam pytanie, czy warto rozważyć zakup nowego urządzenia od Huawei? I dzisiaj na to pytanie postaram się odpowiedzieć. Ja jestem Szakal i zapraszam Was do oglądania kolejnego odcinka na kanale TechnoStrefa. Dzisiejszy odcinek powstał we współpracy z firmą Huawei, która jest producentem smartfona nova dziewięć i właśnie na jego przykładzie przygotowałem ten film. Autorskie usługi Huawei, zwane H M S, działają już od niemal trzech lat. Dla niektórych może być to kawał czasu, a innym te kilkadziesiąt miesięcy minęło niczym mrugnięcie oka. Fakty są takie, że H M S przeszedł przez ten czas bardzo długą drogę. Dziś z całą pewnością można powiedzieć, że ten producent odradza się na rynku smartfonów niczym Feniks z popiołów. Ale czy Huawei jest faktycznie konkurencyjnym graczem na rynku i czy powinniście rozważać ich urządzenia, kiedy planujecie zakup nowego telefonu? Na te pytania postaram się dzisiaj odpowiedzieć. Na naszym kanale już kilkukrotnie opowiadaliśmy Wam, jak odnaleźć się w nowym systemie Huawei'a, czy skąd brać brakujące aplikacje. Jednak w miarę upływu czasu nasze poradniki straciły na aktualności, no bo usługi H M S tak naprawdę zmieniają się z miesiąca na miesiąc. Nowe funkcje, które lądują w rękach użytkowników, a w zasadzie w smartfonach, które trzymają użytkownicy w swoich rękach, mogą znacząco zmienić możliwości tych urządzeń. Nie ma co ukrywać, wszyscy wiemy, czego smartfonom Huawei'a brakuje, ale na ten moment nie ma się co spodziewać, że to się zmieni. Jednak warto wiedzieć, jak sobie z tym poradzić. Podstawowym narzędziem, z którym powinniście się zaprzyjaźnić, jeżeli w waszych rękach znajdzie się urządzenie od Huawei'a, jest wyszukiwarka Petal. Jest to prawdziwy kombajn, dzięki któremu będziecie na bieżąco ze wszystkim, co dzieje się na świecie, ale to oczywiście nie wszystko. Po wpisaniu do wyszukiwarki dowolnej frazy będzie ona automatycznie wyszukiwana w ponad dwudziestu różnych kategoriach jednocześnie. Na przykład wpisując nazwę aplikacji od razu zobaczycie linki do jej pobrania, a chcąc znaleźć najbliższą kawiarnię, możecie przenieść się do aplikacji z mapą, no i włączyć nawigację. To po prostu działa i szczerze mówiąc nie spodziewałem się, że aż tak dobrze. Rezultaty wyszukiwania nie bez powodu podzielone są na kategorie, ponieważ dzięki temu możecie automatycznie być przeniesieni do odpowiedniej aplikacji. Przykładem może być wyszukiwarka hoteli czy lotów. Z poziomu wyszukiwarki od razu możecie przejść do odpowiedniego interfejsu i na przykład zarezerwować hotel. A skoro już o aplikacjach mowa, to warto wspomnieć o sklepie z aplikacjami, czyli Huawei App Gallery. Czy świeci on pustkami? Zdecydowanie nie. Może tak było na początku, ale teraz to już zupełnie inna para kaloszy. Zresztą zobaczcie sami, kiedy wejdziemy do App Gallery, no to wita nas TikTok, InPost, Allegro, także wszystkie znane aplikacje. Zobaczcie, Lidl, Janosik, eObuwie, mBank, Bolt, Pyszne kropka p l, Polsat Box Go, Opera, AutoPay, chociażby płatności na autostradach ostatnio dosyć temat gorący, H P Smart, no tak naprawdę W P Poczta, zobaczcie, wszystkie takie aplikacje popularne, Amazon, T V P V O D, S T S, Pracuj kropka P L. Brakujące apki możecie pobrać z innych źródeł i wyświetlają się one zarówno bezpośrednio w App Gallery, jak i w wyszukiwarce Petal. Jeżeli wpiszecie jakąkolwiek nazwę aplikacji, której po prostu nie ma w App Gallery, to mimo wszystko ona się tam wyświetli i będziecie mogli ją pobrać po prostu z innego źródła, co jest oczywiście bardzo wygodne. No i w ten sposób na smartfonie Huawei możecie pobrać i zainstalować na przykład Messengera, Instagrama, Netflixa, a także alternatywy dla YouTube'a i YouTube Music z projektu Vanced. Oczywiście nie mogło zabraknąć również aplikacji bankowych, na przykład mBanku, Santandera, Millennium czy P K O, a nowych aplikacji przybywa dosłownie codziennie. No ale właśnie, skoro jesteśmy przy aplikacjach bankowych, to warto odpowiedzieć na pytanie, które bardzo często się pojawia w komentarzach. Czy smartfony Huawei obsługują płatności zbliżeniowe? Odpowiedź brzmi tak. Jedyne, co trzeba zrobić, to trzeba skonfigurować odpowiednie opcje w aplikacji bankowej i już. Wystarczy odblokować telefon, przyłożyć do terminala i płatność zostanie wykonana. W ostatnim czasie banki wprowadziły nawet możliwość płatności poprzez zbliżeniowego blika. Oczywiście do tego wszystkiego, do realizacji tych płatności wymagana jest działająca aplikacja waszego banku. Jeśli jeszcze takowej w sklepie AppGallery nie ma, to mam dla was inne rozwiązanie. Jeżeli chcecie po prostu płacić telefonem za pomocą dowolnej karty płatniczej, to możecie zrobić to za pomocą darmowej aplikacji Curve. Możecie do niej podpiąć kartę z różnych banków i płacić telefonem zbliżeniowo za pomocą usługi Curve Pay. Działa to tak samo jak w każdym innym smartfonie z Androidem. Jeżeli macie skonfigurowane obie opcje, czyli aplikację waszego banku, no i właśnie aplikację Curve, to potem w ustawieniach smartfona możecie przełączyć metodę płatności, z której telefon ma domyślnie korzystać. Używając telefonu Huawei warto zaopatrzyć się w alternatywne aplikacje do rozwiązań Google. I tutaj właśnie z pomocą przychodzi na przykład projekt Vanced, czyli bardzo dobry zamiennik dla klasycznej aplikacji YouTube czy YouTube Music. Rzekłbym, że nawet lepszy, bo oferuje wszystko to, co oryginalne apki, ale bez reklam. Możecie normalnie zalogować się na własne konto, również w wersji premium, macie obsługę powiadomień czy odtwarzania w tle. Inną alternatywną aplikacją do YouTube'a jest na przykład NewPipe. Także jak widzicie, oczywiście jak ktoś chce, to również z tych usług po prostu na telefonach Huawei może korzystać. Dla chcącego nic trudnego, jak to mawiają. No dobra, a co z innymi usługami? Załączniki z maila czy też pobrane pliki możecie łatwo otworzyć z poziomu aplikacji Dokumenty. Ta pozwala na edycję najpopularniejszych rozszerzeń dokumentów tekstowych, arkuszy kalkulacyjnych, prezentacji czy plików P D F. Na razie brakuje opcji edytowania tych dokumentów w chmurze, by pracować nad nimi na przykład w kilka osób w formie online, ale pewnie i to niedługo się pojawi. Ale jeżeli chcielibyście korzystać na przykład z pakietu biurowego Google, no to tutaj będzie to raczej utrudnione.
Dokumenty da się oczywiście otworzyć, jeżeli ustawi się w przeglądarce internetowej tryb widoku dla komputerów, jednak nie jest to zbyt wygodne, przynajmniej na telefonie, co innego na tablecie, bo tam już poradzicie sobie z tym wszystkim bez problemu. Używając smartfona Huawei nie będziecie mieli dostępu do aplikacji dysku Google. Oczywiście możecie wcześniej pobrać potrzebne pliki na komputer i później przerzucić na telefon. Natomiast jeśli będziecie chcieli przesłać zdjęcia czy pliki z telefonu na inny telefon albo na komputer w formie online, no to tutaj możecie wykorzystać do tego inne rozwiązania, inne aplikacje, takie jak na przykład Mega czy Send Anywhere. I tutaj warto zaznaczyć, że przy okazji instalowania aplikacji, czy to ze sklepu App Gallery, czy co ważniejsze spoza niego, każda apka skanowana jest pod kątem złośliwego oprogramowania. I jest to bez wątpienia istotne z punktu widzenia bezpieczeństwa. A jeżeli posiadacie również tablet lub laptopa od Huawei, to do tych wszystkich aplikacji, które macie na smartfonie, możecie mieć dostęp także na przykład z poziomu komputera za pomocą funkcji Huawei Share. A o tym mówiliśmy więcej w jednym z naszych poprzednich filmów. W systemie Huawei'a nie zabrakło także dedykowanej przeglądarki internetowej i klienta pocztowego. Przeglądarka jest całkiem funkcjonalna i korzysta się z niej bardzo podobnie jak z Chrome. Są karty, zakładki, skróty, tryb prywatny czy kanał z newsami. Oczywiście w języku polskim i z polskich źródeł. Z kolei w aplikacji e-mail możecie bez problemu zalogować się na przykład na wasze konto Gmail. Oczywiście w sklepie App Gallery znajdziecie również alternatywne aplikacje do przeglądania internetu czy obsługi poczty. Nie musicie korzystać z tych domyślnych. Na pokładzie smartfona nie mogło także zabraknąć aplikacji mapy i w tym przypadku są to mapy Petal. W tej aplikacji znajdziecie wszystko, czego możecie potrzebować do sprawnego poruszania się samochodem, rowerem czy pieszo. Mapa została wyposażona w kilka warstw, w tym zdjęć satelitarnych czy aktualnego natężenia ruchu. Zawiera również informacje o aktualnych robotach drogowych. Na pokładzie jest oczywiście opcja nawigacji, która działa całkiem sprawnie i precyzyjnie. W Petal Maps możecie również sprawdzić rozkład i trasę komunikacji miejskiej. My sprawdzaliśmy to na przykładzie Poznania i tutaj faktycznie to działa. Co ważne, mapa jest cały czas aktualizowana pod względem punktów handlowo-usługowych. Bez problemu znajdziecie w aplikacji Petal Maps najbliższą stację paliw, sklepy spożywcze, galerie handlowe, parki czy też restauracje i kawiarnie. Zatem czy da się faktycznie z telefonu Huawei korzystać na co dzień? No myślę, że tak. Zobaczcie, co my tutaj mamy. Chociażby Instagrama. Jak widzicie, jest Instagram, można sobie wejść na Technostrefę. No możecie sobie wejść na przykład na naszego Instagrama i zobaczyć chociażby nasze śmieszne memy. Działa oczywiście Facebook. Możemy sobie wejść chociażby na YouTube Vanced i również tutaj, o, mamy Technostrefę, możemy sobie jakiś film odpalić, o, na przykład o ekosystemie Huawei'a. Spotify.
Działa Spotify. No i jak wejdziecie sobie do Huawei App Gallery i wyszukacie na przykład Netflixa, którego nie ma oficjalnie w Huawei App Gallery, no to wchodzicie, klikacie Netflix, klikacie Download A P K, pobierz, no i się Wam pobiera Netflix. No i proszę bardzo, Netflix działa. Przydałoby się jeszcze kilka słów o tym smartfonie, czyli Huawei Nova dziewięć. Jest to pierwszy od dłuższego czasu telefon, jaki Huawei wypuścił na polskim rynku. Na pokładzie znalazł się procesor Qualcomm Snapdragon siedemset siedemdziesiąt osiem G oraz osiem gigabajtów pamięci RAM. Z tyłu są cztery kamery, z czego główna ma matrycę o rozdzielczości pięćdziesięciu megapikseli, która robi całkiem niezłe zdjęcia. Na froncie z kolei w tym wycięciu tutaj centralnie umieszczonym znalazł się pojedynczy sensor o rozdzielczości trzydziestu dwóch megapikseli. Bardzo dobre wrażenie robi również ekran. Jest to wyświetlacz O L E D o przekątnej sześć i pięćdziesiąt siedem setnych cala, rozdzielczości Full H D plus i z superpłynnym odświeżaniem sto dwadzieścia herców, a ponadto wyświetla ponad miliard kolorów. Zadbano również o dużą baterię cztery tysiące trzysta miliamperogodzin oraz szybkie ładowanie o mocy sześćdziesięciu sześciu watów, a kostka ładująca znajduje się na szczęście w pudełku. Więcej o smartfonie Huawei Nova dziewięć opowiadałem Wam w osobnym filmie, zachęcam do jego obejrzenia. No dobrze, czas odpowiedzieć na pytania postawione na początku odcinka. Czy Huawei jest konkurencyjnym graczem na rynku smartfonów, przynajmniej w Polsce, i czy powinniście rozważać zakup ich produktów, kiedy szukacie nowego telefonu? Moim zdaniem jak najbardziej, nie ma ku temu żadnych przeciwwskazań. O ile nie jesteście power userami skupionymi wokół usług Google, takich jak pakiet biurowy czy dysk. Jeżeli szukacie telefonu, który ma dobry aparat, całkiem wydajną baterię, naprawdę fajny ekran, no i zalety swojego własnego autorskiego ekosystemu, no to zdecydowanie możecie rozważać Huawei'a, na przykład ten model, czyli Nova dziewięć, ale mam nadzieję, że Huawei zacznie wypuszczać również kolejne telefony. Jeżeli sobie porównacie te filmy, które nagrywaliśmy na początku dwa tysiące dwudziestego roku, a te, które nagrywamy teraz właśnie na temat Huawei Mobile Services, no to możecie zauważyć, że po prostu te usługi naprawdę się bardzo rozwinęły. I wszyscy powinniśmy się z tego cieszyć. A dlaczego? No bo im więcej konkurencji, tym lepiej, szczególnie jeżeli jest ona różnorodna i oferuje właśnie różne opcje. Tutaj mamy Androida, tutaj mamy H M S-a, tutaj mamy jeszcze inny system, więc tak naprawdę tych możliwości jest sporo i to jest dobre dla rozwoju rynku i rozwoju urządzeń. I nie mówię tego po prostu z czapy, tylko mam na to dowody, bo wiele typowo polskich aplikacji może pochwalić się milionowymi zasięgami w sklepie AppGallery. I może to świadczyć przynajmniej o dwóch rzeczach. Po pierwsze, zainteresowanie urządzeniami Huawei na naszym rynku zdecydowanie jest, a po drugie, twórcy tych aplikacji także to widzą i chcą docierać do wszystkich swoich klientów, niezależnie od tego, z jakiego urządzenia korzystają.
I to byłoby na tyle w tym odcinku. Jeżeli Wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę i komentujcie poniżej, co Wy sądzicie o smartfonach Huawei, o tych rozwiązaniach, które Wam powiedziałem. Czy właśnie rozważacie, rozważalibyście zakup nowego smartfona i właśnie bralibyście pod uwagę również modele Huawei.
Zobacz, co znalazłam w internecie.
A, zapomniałem. Huawei ma także swojego asystenta. Jest to Silia, która mówi po polsku. Hej Silia, napisz S M S do Aleksandra.
Co chcesz napisać w treści wiadomości?
Huawei ma swojego asystenta głosowego.
Twoja wiadomość do Aleksander Alo brzmi. Huawei ma swojego asystenta głosowego. Chcesz ją wysłać?
Tak.
Dobrze, wysłałam twoją wiadomość.
Nie wiem, czy o tym wiedzieliście, że Huawei ma swojego asystenta głosowego, który mówi po polsku. Dajcie znać w komentarzu pod tym filmem, czy rozważylibyście Huawei'a jako potencjalny nowy smartfon, który zamierzacie kupić. No i oczywiście, co o tym sądzicie i o tych wszystkich rozwiązaniach, które Huawei ma i które Wam zaprezentowałem. Czy to jest dla Was wystarczające, czy może potrzebowalibyście jeszcze czegoś innego? Czekam na Wasze opinie, a tymczasem subskrybujcie kanał Technostrefa po więcej ciekawych materiałów. Mówił do Was Szakal. Do zobaczenia, do usłyszenia, trzymajcie się, pozdrawiam, pa pa!